Przypisanie koordynatora. Aby przypisać koordynatora, należy zalogować się na konto administratora. Klikamy w zakładkę Zaloguj się, uzupełniamy e-mail oraz hasło administratora. Klikamy Zaloguj. Z menu po lewej stronie wybieramy zakładkę Nauczyciele. Na stronie, która nam się otworzyła, widzimy nauczycieli, którzy zostali dodani, oraz opiekunów, czyli koordynatorów. Aby dodać nowego koordynatora, klikamy w zakładkę Dodaj opiekuna i uzupełniamy formularz danymi koordynatora. W polu adres e-mail wpisujemy e-mail, który został nam przekazany przez koordynatora. W dalszej kolejności ustalamy hasło dla koordynatora. Koordynator powinien zmienić to hasło po zalogowaniu do panelu administracyjnego. Wybieramy użytkownik aktywny. Tutaj w polu tekstowym możemy dodać jakieś treści, swoje notatki odnośnie koordynatora. Te dane będą widoczne tylko dla administratora. Po poprawnym uzupełnieniu formularza klikamy Zapisz i nowy opiekun został zapisany poprawnie. Ja dodałam opiekuna Monika Qwerty MOP 1, rola opiekun, status aktywny. Jeśli chcielibyśmy wyciszyć koordynatora, zmienić mu status nieaktywny, to wchodzimy w żółte pole akcja i tutaj zmieniamy użytkownik aktywny, z czarnego wyszarzymy go, klikamy zapisz i widzimy, że Monika Qwerty MOP 1 jest nieaktywna, ale my chcemy, aby ten użytkownik był aktywny, więc przywróćmy mu tą aktywność, kliknijmy zapisz. OK. Zmiany zostały zapisane pomyślnie. Po zapisaniu danych przechodzimy do zakładki placówki. Jest to lista wszystkich placówek, które biorą udział w kampanii Rowerowa Wiosna. Wybieramy placówkę, do której przypisany będzie koordynator. Ja wybiorę Szkołę Podstawową nr 4 imienia Janusza Korczaka i wybieramy zielone pole Pokaż grupy klasy.
Po kliknięciu pojawią nam się tutaj klasy, które zostały dodane do tej szkoły. My mamy tylko jedną naszą przykładową klasę trzecią B. Klikamy żółte pole akcji i tutaj dla klasy trzeciej B wybieramy z listy z naszych wszystkich dodanych koordynatorów koordynatora, który będzie przypisany dla klasy trzeciej B. Dla mnie będzie to QWERTY MOP 1 Monika. Klikamy zapisz i zmiany zostały zapisane pomyślnie. Klasa trzecia B ze szkoły podstawowej nr 4 imienia Janusza Korczaka ma przypisanego koordynatora.